Dzień dobry. Chciałem Wam przedstawić jeden z najbardziej oryginalnych konstrukcji, to znaczy e, silnik sześć zero W dwanaście, który został skonstruowany i zaprojektowany przez Ferdynanda Piecha, e, wnuka Ferdynanda Porsche. E, zadebiutował on już e, dwadzieścia trzy lata temu. Konstrukcja, e, która została e, zrobiona z dwóch silników V R sześć, z tego względu, że e, grupa Volkswagen e, nie miała e, płyty podłogowej, która by pomieściła V, V sześć, znaczy V dwanaście, były zbyt długie, jedynie chyba tam Touareg i jeszcze jakiś by pomieścił taki silnik, ale tutaj on z-, by wystawał za przednią oś za bardzo i by był z-, niezbyt komfortowy do prowadzenia. Silnik, który został, e, w całości złożony ręcznie i z tego względu jest najmniej awaryjnym silnikiem, e, raczej na świecie i co go wyróżnia? E, na pewno moc. E, ona tu była od czterysta dwadzieścia koni, e, w-, później w turbo doładowana w Bentleyach to była pięćset koni, teraz już jest sześćset i grubo ponad. E, w dwa tysiące osiemnastym roku miał być on ostatni raz włożony do Audi A osiem Long. E, tam była moc zmniejszona do pięćset osiemdziesiąt chyba bodajże pięć koni, z tego względu, żeby nie robić konkurencji Bentleyowi. Ale tak, e, powiem wam, że te, w tym samochodzie ten silnik już jest, e, dwadzieścia jeden lat i nadal się sprawuje bardzo dobrze, bezawaryjnie. Także wiadomo, tylko podzespoły w tych samochodach, e, są do wymiany, ale jeżeli chodzi o silnik, to to jest poezja. Samo wnętrze tego samochodu również Również poezja. Wentylowane siedzenia z przodu, z tyłu, znaczy, znaczy klimatyzowane, tylnia roleta, drewno na bokach, drewno na desce, drewniana kierownica, skóra tu, skórę tu mamy wszędzie, również na desce i ten stylowy zegarek Volkswagena. Jeżeli chodzi o elektronikę, trudno tu chyba zapamiętać wszystko, ponieważ Ferdynand Piëch miał, za przeproszeniem, obsesję na, ten, na punkcie tego samochodu i tutaj mm, zaaplikował mu wszystko. Takie coś jak e, bez, e, bezwiewna klimatyzacja. Ona się otwiera w momentach, e, w których potrzebuje i zależy, z której strony zaświeci nam słońce, to wtedy te klapki wentylacji się otwierają. Także co tu mamy jeszcze? Skrzynia biegów, e, oczywiście e, normalna. Tu można sobie przełączyć na sport, na manual. Także co tu mamy jeszcze? Usztywnienie zawieszenia, podnoszenie zawieszenia. Możemy sobie go zrobić tak praktycznie prawie terenowy, jeżeli to potrzebujemy. Wielofunkcyjna kierownica, to już chyba nikogo nie dziwi, chyba że jeździ jakimś Oplem albo starym Mercedesem. Także to jest nowość, szyberdach. Tutaj też mamy oświetlenie. Także jeżeli byście chcieli coś więcej się dowiedzieć o tym samochodzie, tutaj w sumie po wakacjach będziemy mu zakładać nowe zawieszenie z przodu, hamulce, żeby go usprawnić i, i sprytnie się poruszać tym samochodem. Pewnie ktoś już zauważył, że tam jest gaz, ale przy, przy takim samochodzie gaz to raczej taka może być też potrzeba, z tego względu, że minimalne spalenie tego samochodu to jest od osiemnastu tak do dwudziestu litrów, a górnej granicy nie ma, jeżeli zaczniemy mu przyciskać. Także możemy się zdziwić w ubytku bardzo szybkiego paliwa. Pozdrawiam i nie bądź uj, subskrybuj.